Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Great Permutator. Jest to gra logiczna od studia Rapatti Software. Produkcję twórcy porównują ze SpaceChem, zatem jeżeli lubicie gry logiczne w takim stylu, to będziecie się tutaj świetnie bawić na około pięćdziesięciu poziomach. Zacznijmy rozgrywkę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda ta produkcja. Przechodzimy sobie tutaj i mamy, moi drodzy, oto takie menu, w którym ja mogę sobie wybrać poziomy. Dzisiaj chciałbym wam pokazać poziom czwarty oraz piąty, ponieważ one będą pokazywać, jak najlepiej tutaj sobie radzić właśnie w tej produkcji. Zaczynajmy poziom czwarty. I tak oto mamy tutaj takie klocki u samej góry ekranu, one muszą przejść tutaj w odpowiedniej kolejności. I ja mogę wykorzystać ten rozdzielacz do tego, aby właśnie te klocki przerzucić sobie pomiędzy stronami i tak oto przerzucić je tak, że trzy czerwone będą tutaj jako pierwsze, później dwa żółte i jeden niebieski na końcu. Zaczynamy sobie budować ścieżkę od tych klocków, no i od tych. I moi drodzy, tutaj oczywistym jest to, że będę musiał jedną ścieżkę zrobić dłuższą, czyli tą po prawej stronie, ponieważ zależy mi na tym, aby właśnie te klocki się nie zderzyły ze sobą, co za tym idzie, żeby ten poziom został ukończony przeze mnie. Teraz moim zadaniem jest zrobić tak, że tutaj z jednej strony dam sobie taką linię, a z drugiej strony damy sobie coś takiego, żeby te klocki wracały, a zaraz zobaczycie, dlaczego tak zrobiłem. W tym momencie rozpoczniemy sobie i moi drodzy, zobaczcie. Tutaj te klocki zaczynają biec po właśnie tych torach, które wyznaczyłem. Niestety trochę źle to się wydarzyło. Zatem ja w tym momencie sobie przestawię na prawą stronę, żeby właśnie te klocki przeszły, ponieważ w pierwszej iteracji przejdą te czerwone klocki na prawą stronę i spadną już tutaj. Dzięki temu ja będę miał pewność, że właśnie one znajdą się tutaj jako pierwsze. Zaczynajmy jeszcze raz. I zobaczcie, trzy klocki są na prawej stronie, wpadły już do środka i teraz jeszcze dwa żółte i jeden niebieski. Czyli oczywiście się udało tak, jak zaplanowałem. Bardzo dobrze. Moi drodzy, jest to podstawowa mechanika, jaką tutaj będziemy wykorzystywali w produkcji cały czas. W zasadzie musimy się bardzo starać o to, aby właśnie te klocki po prostu tak poprzerzu- poprzerzucać między stronami. Teraz moim zadaniem będzie właśnie zmierzenie się z trochę trudniejszą rzeczą, ponieważ tutaj te klocki mamy jednolitego koloru, czyli czerwonego, ale moim zadaniem jest tak je rozmieścić, aby dostały się tutaj do pojedynczych boksów. No i moi drodzy, co ja mogę tutaj zrobić? Zrobimy to w taki sposób, że damy sobie tutaj te rozdzielacze Tutaj damy jeszcze jeden, no i tutaj są jeszcze dwa. Cóż, miejmy nadzieję, że mi się to uda, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja sobie dam rozdzielacz jeszcze tutaj na samym środku i damy go tak. Tutaj damy na prawą stronę i tutaj damy, o przepraszam, na prawą stronę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I oczywiście te wszystkie klocki będę musiał połączyć w jeden rządek. Tutaj damy sobie do tego miejsca, a jeszcze raz na środku. I tutaj to wychodzi po jednej stronie. No i tutaj na środku oczywiście będziemy mieli właśnie z tego drugiego rządku wyjście. Kolejny środek i kolejny raz na prawą stronę tutaj przejście do tego rozdzielacza ostatniego. Zobaczymy, moi drodzy, jak mi to wyszło w tym momencie. Miejmy nadzieję, że to się udało. Zobaczmy. Ja specjalnie w tym momencie to trochę przyspieszyłem i jak widzicie, wszystkie klocki lądują w odpowiednich miejscach. Moi drodzy, tak wygląda rozgrywka w produkcji Great Permutator. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała. Ja serdecznie wam ją polecam, jeżeli lubicie wyzwania logiczne. Jest to naprawdę bardzo trudna, ale satysfakcjonująca rozgrywka. Dzisiaj dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, cześć!